Mamy to jest z tej strony Tomek, a jesteśmy w... Mamy z tej strony Tomek, a jesteśmy w Jumping Pets Simulator, czyli grę od Yoshiego. Wy możecie nie wiedzieć, co to jest Yoshi. Yoshi to jest znany youtuber polski. E, właśnie on tą grę stworzył i dzisiaj sobie w nią zagramy. Ja widzicie, no nie, nie grałem w to dużo, no. Ale dzisiaj się postaramy. Jak widzicie, moją maksymalną krainą jest ocean, a mamy jeszcze trzy przed nami i Dow Johna jeszcze nie mam. Więc dzisiaj planuję zrobić chociaż jedną krainę. Mam trzysta milionów hajsów. Po prostu tutaj się, widzowie, skacze się po chmurkach, robi się upgrade'y. Yy, no niedługo ma być bank. Ja naprawdę nie wiem, kiedy ten bank będzie, ale wyczekuję, bo mi się taki syf w ekwu robi, więc... Yy, Yoshi, jeśli to oglądasz, to proszę cię, zrób tak najszybciej, bo mi się tak syfi w ekwipunku, że to aż świat tego nie widzi. E, no widzicie, mamy upgrade'y, tu mamy golden, silver pet. Weźmy sobie takiego froga, mi na nim nie zależy, więc fajne, to ja mi nie zależy. Mam pięćdziesiąt koła diamentów, diamenty też się zdobywa przez skakanie na chmurkach. <clears throat> Jak widzicie, co? Egiem pierwszy jest Yoshi? Zaczekaj, nie, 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 nie. Tutaj mamy, Yoshi jest y, trzeci. O, widzę, że coś powbijał tutaj, bo to ostatnio było chyba trzy miliardy, a już jest dwadzieścia dziewięć, więc dobra. Robuxów mamy y, Yoshiego pierwszego. Pewnie tego on jest pewnie trzeci. A mamy od Egów pierwszy siedem B. Nie wiem, kto to jest. Odbierzmy sobie na początku y, skrzyneczki, dobra. No, odbieramy Gem Boost. Mi się tak przydają coin boosty, więc ja bym prosiła o coin boosta. Yy, to by było fajne. Tyś, no słabo, dobra. Niech mi dropnie coin boost. Błagam, to jest tylko czego ja chcę. No lak, naprawdę. O matko, dobra, czyli my w ogóle mamy coiny? Mamy, ale jednego. Dobra, nie będziemy zużywać. Idziemy na ocean. I gdzie mamy tutaj jajka, są tutaj mega, ale to mega drogie. Tutaj pokazuje, że Dungeon, że już mam niby Dungeona, ja mam dwunasty level, a Dungeon jest za piętnasty? Tak, minimum piętnasty, więc... No, dobra. Weź, w ogóle potrzebuję dwa miliardy do następnej krainy, to jest mega dużo. To jest w ogóle, jeśli Yoshi to oglądasz, to pierwsza rzecz powinna być zmieniona, żeby naprawdę z chmurek się dostawało naprawdę odrobinkę więcej, bo naprawdę to jest mega mało. Żeby naprawdę tutaj się, to jest chyba jedna z najcięższych gier, żeby przejść wszystko, bo to jest takie, że każda kraina to ci zajmuje z godzinę, dwie, tak jedna kraina ci tyle zajmuje. Jak widzicie, ja Game Passów nie mam w tej grze, bo na razie mi są niepotrzebne, ale po czasie się zastanowię. Mam dwieście robuxów, no lak to mi się słabo przyda. No kiedyś tutaj się coś kupi, tak myślę, ale na razie mi się naprawdę to nie przyda. Teraz spadłem, teleportujemy się.
Dobra, moją następną krainą jest farma. Farma kosztuje dwa miliardy, to jest mega dużo i to jest właśnie problem, że z tych chmurek się mega mało dostaje. Naprawdę Yoshi, powi-, jeśli to oglądasz, zmień, to cię błagam, żeby chociaż o, nie wiem, dwieście koła się więcej dostawało, albo trzysta, pi-, może milion więcej, to wtedy by było naprawdę giga kozak. Dobra, lecimy. E, dobra. Już. Dobra, tu, tu, dobra, dawać, dawać. Okej. W ogóle najlepszą krainą jest Haven, którą może gdzieś zobaczymy, ale to jest tak wysoko. Może raczej mnie nie zobaczymy. A nie, widać, tam jest, tam jest. Widać ten Haven. Heaven, nie wiem, jak to się mówi. Haven? Heaven chyba, no. Nie wiem, Haven? Heaven? Hej, ee... Niebo. No i jest dobrze. Dobra, lecimy do góry. Pa, pa, pa. Ostatnio na początku w ogóle widzowie ta gra mi się tak nudziła, ale po czasie jak wyszedł ten nowy update, gdzie dodali auto jumpa, czyli patrzcie, ja nie muszę nic robić, naprawdę, ja nie muszę nic robić, to mi samemu skacze. I to jest super. I ta gra mi się co, i tak mi się gra po prostu bardziej spodobała przez to, że dodali tego auto jumpa i trade. To naprawdę ta gra zaczyna wtedy robić sens taki swój ma. Dobra, weźmy do kogoś trade'a, bo tak to było totalnie słabo, tak no nie dało się dużo zrobić, no. O matko, pierwszy level. A te kozaki mają wyłączone trade, no kurde. Szkoda. Dobra. Może ten chłop z trzynastym levelem zaakceptuje. Może zaakceptuje, to może mi coś da, bo ja tutaj biedak. Bida. <clears throat> Dobra, lecimy. Tyż. Tyż. Zawsze, jakoś dzisiaj mało końców dostałem z koła fortuny. Zawsze dostawałem po pięćset milionów, a dzisiaj dostałem może... Tam nic nie dostałem w sumie, bo gemy dostałem, ale z tego koła fortuny się mega dużo e, pieniążków zdobywa. Dobra, lecimy. Właśnie przez te koło fortuny wleciałem, na początku mi się tak nudziło, a jak to zostałem, zobaczyłem tego, ten nowy update, to ja dosłownie, ja nie wiem ile w ogóle, ja zobaczę mój profil, bo profilu ja wiem, niektórzy tutaj tryhardują i mają siedem dni gry, osiem dni gry, no ja bym tyle nie przegrał, no hello, no. Dobra, jak widzicie, tutaj jest farma, która kosztuje dwa miliardy, to jest mega dużo i to jest też, gdyby obniżyli chociaż troszeczkę te ceny, żeby na przykład był miliard osiemset, to wtedy mi by naprawdę pasowało, ale no dwa to jest mega dużo. Teraz zobaczmy mój profil. E, Playtime cztery i pół godziny, e, jumpy sześć koła, eggów jedenaście, pet damage trzysta trzydzieści sześć tysięcy i Robux spend zero. No więc mój profil nie jest najlepszy. No ale cóż.
Dobra, tyż, tuż. Może dzisiaj tylko ten John. No, dobra, a czekajcie, może sobie na autojumpie podskoczymy. Dobra, dobra. I w ogóle ja zauważyłem ostatnio, że tego autojumpa jakoś poprawili. Tak jakoś lepiej się na nim wali. Nie wiem dlaczego, naprawdę. Czekajcie, a co tam jest wyżej? A, tam ta farma jest, dobra. Nie, zaczekaj, co tam jest? Czekajcie, zaczekajcie, zaczekajcie. Ja mam pytanie. Czy ja... Nie! Ej, albo ja zbugowałem grę, to dlaczego... Nie, ja nie zbugowałem, kurde, myślałem, że ja zbugowałem grę i mogę iść jeszcze dalej, no. Ale miałem, po prostu ja miałem laga mózgu. Gdyby tam się dało doskoczyć, to by było mega, ale... E, możemy spróbować chociaż tam, ale no ja wątpię, że to jest, że to jest A wykonalne. Czekajcie. Dwa, trzy, cztery. Aha, dobra, skończyły mi się jumpy. No, czyli się nie da. E, w ogóle ten, e, powiem tak, fajna gierka. Naprawdę ja uważam, że ona jest na takim równym poziomie z Pet Simulator X. Ja jestem po prostu totalnym fanem Pet Simulator X, ja gram od samego początku. E, I w ogóle będę planował z, ten, tepnijmy się na spawna, bo ja planuję, bo w żadnej topce, w żadnej grze nie byłem jeszcze topką. Więc ja postaram się wbić do top sto. W czym ja mogę być dobry taki na top sto? Bo to są egi. No egi to ja wątpię, bo dwieście koła. Damage też wątpię siedem milionów, ale Robuxy no raczej też, no więc... No lipa, może kiedyś tą topę się uda wbić, no. Dobra, lecimy. Yy, czekajcie, jeszcze się tak... Czy w ogóle wróciły autochmurki? Bo w tym nowym update'cie podobno wróciły autochmurki. Nie, nie wróciły. Następny update za trzy dni. Widzowie, za trzy dni. Ja wam to nagram, widzowie, ja wam to nagram. Ten update'cik, a nie, bo on będzie osiemnasty, to... Ja nie nagram wam, ale postaram się wam go nagrać, co się tutaj zmieniło. Eee, ten. Upgrade mam chyba fulla, nie? Tak, w ogóle powinni dodać nowe upgrade'y, to jest też fajne, żeby oni dodali. E, jeśli to już oglądasz, to tak. Ja naprawdę, bo tych upgrade'ów jest mega mało. Przed, kiedy jeszcze ta był pierwszy update, znaczy dopiero kiedy jeszcze ta gra nie była betą, tylko już normalnie wyszła, to to się później pozmieniało. Wywaliłem się. E, to tutaj było więcej upgrade'ów, a teraz ich jest mało, więc ten extra jump to się bardzo przyda, ten pet slot. O, ktoś mi wysłał trade'a. Cześć, co u ciebie? Dasz mi coś? A jaki on ma ten? On ma osiemnasty. Co? Ja mu zostawię takiego królika. Dasz mi coś? Blisko. Daj coś. Poratuj pan. Dwoma zelami.
Dobra. A... W ogóle zobaczmy, czy jest taki kod jak Meres. Bo ja dokładnie nie wiem. Meres. Nie, to no właśnie Mereza nie ma, no kurde. Meres tyle przegrał w tą grę, nagrywał z Yoshim, a go nie dodaje do tej gry, no. No lipa, no. Dobra, my lecimy sobie na ocean. W ogóle wam pokażę wszystkie krainy, bo wy pewnie na pewno nie wiecie. O, dobra, znowu mi wysłał. Coś dasz? Dasz pan? No ty kurde, no to, to znowu to samo mi pokazujesz? No dawaj. No hello, no ja tracę czas na odcinek, no. Ech, moje szczęście. No dawać. No chcesz coś? Czy czegoś nie chcesz? I... No, szału nie mam. Ja mam lepszy. Ale to jest eventowy i ma plus pięć gemów. Ja mam jakieś pety na laka. Mamy, w ogóle wam pokażę pety youtuberów. W ogóle straciłem Puzonika. Miałem Puzonika. Jeśli Puzonik to ogląda, to prze... jeśli to Puzonik oglądasz, to przepraszam. Niestety cię wytradowałem i już nie mogę zdobyć, więc będę tradował Puzonika. Jest tak. Pedro Parrot, e, Yoshi Dragon. Po polsku to będzie tak. Papuga Pedra, Smok Yoshiego, e, Shiana, e, Shiana, kot Shianach. To jest w ogóle Shianach, to jest... Nie wiem, naprawdę jedna z moich ulubionych youtuberek, więc pozdro. E, Kifi Shiba. E, mamy Pandę Mediego, e, Doga Russo. Russo to jest naprawdę popularny youtuber, jeśli nie wiecie. I kot Holixa. Matko, I love Holix, naprawdę. To jest jeden z moich ulubionych youtuberów. E, więc tu się bardzo... To, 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 to jest mega. Dobra, Desert. Desert jest taka... Nie wiem, dlaczego te mapy są takie malutkie robione. Nie wiem dlaczego. Nie zrobili takiej jak na przykład w Rebirth Champions było Underwater Volcano. To, to wam teraz to wkleję, jak to wyglądało. To było po prostu przeogromna mapa. A tutaj te mapy to jest dosłownie, nie wiem. To jest dosłownie malusieńkie. Więc ja bym tutaj zmienił te mapy, żeby były większe. No Winter to już w ogóle to, to, to jest po prostu... O, cześć bałwan. Ej, w ogóle tylko nie zauważyłem. Cześć bałwan. Co tam u ciebie? Cześć. A w ogóle jest taki kod jak Preston? Właśnie. Preston. Nie, ja napisałem Preston. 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 Jest? Nie ma Prestona. No, czyli Prestona jeszcze nie dodali. I w ogóle jest, to jest pierwsza zmianka, którą niedawno zauważyłem, że tu niki dodali. Wcześniej tej, w tej grze nie było ników. Oraz swap, czyli o matko, nie wiecie ile ja na tej mapie przeżyję. Ja tutaj co najmniej z, ty, połowę, może więcej, połowę mojego czasu przesiedziałem tutaj, bo tak ciężko mi było tą Sakurę zdobyć. To była kiedyś najmocniejsza mapa. Ale było tak ciężko i to jest dungeon pokazane, ale no, na razie ja tam nie mogę iść.
Kolejną mapą jest ocean właśnie. No na oceanie to ja aktualnie jestem. Nie chcę wam długiego tego filmu robić, więc no co, to by było na tyle z tego filmu. E, jeśli, e, jeśli Yoshi to oglądasz, Kuzonik i Shiana, e, Kifi, e, to wielkie pozdro dla was.